Witam ponownie. Drugi wyścig w tak zwanym, jak ja to nazywam, niemieckim lobby. Lobby należącym zazwyczaj do Torro, podkreśnik 1964. Polecam też jego kanał z samochodzikami zdalnie sterowanymi i w ogóle z wszelkiego rodzaju zdalnie sterowanymi rzeczami. Niemcy mają trochę hopla na tym punkcie, no jest to tam oglądać. No ale zobaczmy, jak przebiegał ten znowu start z daleka, kiepskie wyjście z pola startowego, ale było trochę fajnej walki. Zdaje się, że ktoś mi tutaj gdzieś też lekkiego strzała zapodał i spadłem jeszcze dalej. A Torro oberwał tutaj od gościa, który później w kilku kolejnych wyścigach mocno mi, mocno mi przeszkadzał. Nazywa się Blender. Blender 2, 3, coś tam, coś tam, coś tam. Także uważajcie na tego łebka. Widać, że się jeszcze uczy, oprócz tego wydaje mu się, że wszyscy inni dookoła popełniają błędy. A za to z tym Włochem na 11 była dość długo fajna walka. Może zobaczmy to tak. ZioBilly. On ładnie pierwszy zakręt pokonywał, ale to jest chyba, zaraz powiem, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty zakręt. Ten po długiej prostej. Tam ze 3 razy pod rząd tak samo szeroko wyjechał.
No i też kolejny przykład, co trzeba robić. Ja parę razy zrobiłem podobną rzecz, czyli wcisnąłem się pod rękaw gościowi podczas naszego treningowego wyścigu. Chyba to był KB 103. I to był mój błąd, bo ja niepotrzebnie starałem się go wyprzedzić po zewnętrznej. Wpychałem się tam. On starał się zrobić to czysto, ale było mało miejsca dla niego, w związku z czym rzucało mu samochodem i mnie wypychał, tak? Tutaj odwrócona sytuacja. Dla odmiany chciałem wewnętrzną zrobić na piątym zakręcie, ale też raczej nie tym razem. Poczekamy na następną okazję. No widać, że czuje presję chłopak. Ła! Mało brakowało. Dobrze opanowane. I znowu to samo. Tu chyba odpuściłem. Ta, nie ma co. To nie jest zakręt do takich ataków. A, tu się chłopcy biją. Dzięki temu ich dogonimy. Takie grupki się trzy potworzyły. Ła. Kto tam? Szmali. No Szmali też jest niezły. Ale samochód wybrał bardzo trudny na ten tor.
Ła. No, Billy czuje presję. Tu go chciałem postraszyć. A nie, jednak poszło. Będzie super ważne na tym torze, żeby nie wdawać się w niepotrzebne walki, unikać wyprzedzania w miejscach, gdzie jest to zbyt ryzykowne, bo tutaj chyba ważniejsza będzie rozwaga. I proponuję wam, chłopaki, żeby nawet jeżeli nie możemy się zorganizować we własnym gronie, bo no wiadomo, nie zawsze się to uda, tak? Jeżeli jest problem z takim zorganizowaniem się, to po prostu wybierać lobby, gdzie ludzie ścigają się grupą trzecią na Brands Hatch i wchodzić i się ścigać, tak? Nawet jeżeli nie ma, nie wiem, tuningu ustawionego, czy nie ma, no, czy zużycia paliwa i tak dalej, nieważne. Chodzi o tylko jakby zapoznaniem się z torem, zapoznaniem się z miejscami, gdzie możemy wyprzedzać, gdzie możemy się bronić, czego nie robić i jakby ogarnięcie się w warunkach wyścigowych przede wszystkim. Także dzięki na dzisiaj i do następnego. Kuba Last out.